Jedną grę w zeszłym roku pominęliśmy, jedną istotną premierę, którą przez chwilę żył cały nasz portal. O ArcheAge Unchained Guru i Pefrix pisali kilkukrotnie, a pierwszy news o zapowiedzi projektu zyskał prawie trzynaście tysięcy wyświetleń. Kolejne, mimo iż były już nie tak chwytliwe, nadal gromadziły was w tysiącach, a w komentarzach pojawiały się sporne opinie. Jedni byli zafascynowani tym, że ArcheAge czeka odrodzenie, inni pukali się w głowę, że zapłacimy za grę, a Gamingo i tak z czasem zrobi swoje. Czy ArcheAge Unchained ogólnie odniósł sukces? Dlaczego wersja płatna zyskała taką popularność, mimo że zazwyczaj to transfer na free-to-play jest szumnym wydarzeniem? O tym w dzisiejszym materiale, na który serdecznie Was zapraszam. ArcheAge od początku nie miał łatwego życia, mimo że pewnie dla wielu z Was, podobnie jak dla mnie, jest ucieleśnieniem gigantycznego, rozbudowanego i wspaniałego M M O R P G A. Żeby tradycji stało się zadość, wspomnę to, o czym mówię bardzo często na streamach. ArcheAge dla mnie był takim duchowym następcą prawdziwego Dark and Light z lat dwa tysiące szóstym i dwa tysiące ósmym. Zresztą, patrząc na niektóre elementy, jak lotnie dla przykładu i rozwój z każdą kolejną aktualizacją, mam nieodparte wrażenie, że dystrybutor, czyli Trion Worlds i Gamingo oraz producent, czyli Excel Games, czerpały ze wspomnianego leciwego M M O R P G garściami. Co by nie mówić, wyrósł nam sandbox z krwi i kości, bogaty, obszerny, serwujący mnóstwo systemów, podczas gdy większości konkurentów daleko do tak różnorodnego kontentu. Spójrzmy prawdzie w oczy, na dwa tysiące czternasty rok był to tytuł pod pewnym względem wykraczający ponad standardy. Czy można go zatem określić mianem Next Gena? No, dobre pytanie, które powinien postawić przed sobą chyba każdy gracz tej produkcji, pomijając już metkę Pay to Win, jaka do tego projektu przylgnęła w zasadzie od narodzin. Swoją drogą w ogóle, czy wiedzieliście, że prace nad ArcheAge'em rozpoczęły się w dwa tysiące szóstym roku? To znaczy, że do czasu premiery w Korei w dwa tysiące trzynastym, wliczając w to kilka testów, kreacja trwała siedem lat. A mówią, że Star Citizen robi się długo, ot taka dygresja. Wracając, co sprawiło, że zasiedlany przez graczy świat z podwodnymi wyprawami, smokami, lotniami i ogromnym terenem pod eksplorację stał się mimo pozytywnych ocen samego gameplayu punktem niezgody? No właśnie wspomniane wcześniej pay to win. Nigdy nie byłem w ArcheAge graczem nastawionym na rywalizację na najwyższym poziomie, to od razu zaznaczę, ale śledząc przykładowo wątki redditowe z dwa tysiące siedemnastego roku, dajmy na to, pojawiały się słowa weteranów, którzy sugerowali, że aby stać się kimś więcej niż tylko popychadłem, trzeba wydać nawet trzy tysiące dolarów i drugie tyle na różnego rodzaju bzdury kosmetyczne, o ile w ogóle takie was kręcą. To drugie jest jednak nieistotne i wspominam o kosmetykach tylko jako ciekawostce, podczas gdy trzy tysiące dolarów na potrzeby rozgrywki, no to już sporo i obrazuje skalę problemu. Jednocześnie oczywiście znajdzie się masa osób, które uznają, że da się spokojnie zyskać tutaj wszystko za darmo I nie wątpię, w każdej grze znajdziemy taką drogę, więc chwała za to ludziom, którzy kosztem swojego czasu, dużej ilości czasu, oszczędzają pieniądze. Ale powiedzmy sobie szczerze, łatka jest i zniesienie płatności na rzecz buy to play popartego równymi szansami oraz sprawiedliwym P V P staje się pewnym dowodem na to, że problem istniał. Czy tak olbrzymi, jak sądzą gracze wydający tysiące? Może tak, może nie. Wybaczcie jednak długi wstęp, bo oto przed nami właśnie ArcheAge Unchained, który jest na rynku mniej więcej od połowy października dwa tysiące dziewiętnastego roku i na starcie zyskał gigantyczną popularność, aczkolwiek nie była to popularność taka w stu procentach pozytywna. Jest trochę tak, że chyba nie tylko ja mam wrażenie, iż dopiero po premierze Buy to Play potencjalny gracz M M O mógł zobaczyć siłę tej marki. Podobne tłumy pamiętam chyba tylko kiedy karpia i drzewka świąteczne rozdawano za darmo. Ba, w ogóle śmiem twierdzić, że obok WoWa Classica była to druga albo i trzecia wraz z Albion Free to Play tak istotna akcja ubiegłego roku, w której nie brałem udziału aktywnego, bo wiele godzin stania tylko po to, aby dostać Disconnecta, jakoś mi się nie uśmiechało, aczkolwiek z czasem napięcie się rozeszło, a ArcheAge Unchained mógł i pewnie dla wielu z nas stał się symbolem odrodzenia, a może i nie. Zacznijmy tutaj od początku. Jeżeli ogólnie nigdy wcześniej nie graliście w ArcheAge'a, no to cóż, to nie jest materiał, który pokaże wam wszelakie aspekty związane z obszerną kreacją bohatera, sposobami na levelowanie, czy też tym, jak efektywnie poradzić sobie z mnogością różnego rodzaju opcji. Musisz natomiast wiedzieć, że jeżeli ArcheAge jakkolwiek Cię interesuje, to potrzebujesz sporo czasu na granie, bo poznanie otwartego świata i jego funkcji, zabawa w rozbudowanym systemie rozwoju bohatera, czy nawet sam crafting wymagają w zasadzie kilku oddzielnych materiałów. Mam w ogóle wrażenie, że przelecenie ArcheAge'a jest czymś awykonalnym, bo zawsze znajdzie się coś, co was zainteresuje. Czy to handel, czy guzdranie się przy domku, hodowanie roślin, zwierząt, a nawet budowanie statku, aby później wpłynąć na poszukiwanie podwodnych bestii. Zresztą śmiem twierdzić, że pod względem zawartości, nazwijmy to wodnej, ArcheAge, czy to zwykły, czy też Unchained, jest najbardziej rozbudowanym tego typu M M O na rynku. Prawdziwy sandbox, tak bym to ujął. I nie ma tutaj ani grama przesady, chociaż jest sporo osób, które i tak narzekają na zbyt małą ilość kontentu P V E względem P V P, ale to już kwestia gustu. Rzeczywiście jest tak, że P V P jest tutaj jednym z lepszych, mamy sporo kontentu, który kręci się właśnie wokół rozgrywki graczy versus graczy, przykładowo transport towarów z naciskiem na ryzyko ich straty, bo ktoś przykładowo może was okraść, a później spieniężyć ładunek. Szczególnie na terenach niebezpiecznych jest to zauważalne. Do tego mamy walki morskie, gildijne czy też Castle Siege. Także ogólnie treść nastawiona na walkę z innymi graczami jest faktycznie bardzo mocno angażująca i ciężko się od niej gdzieś tam odbić. Wracając jednak, wraz z wejściem ArcheAge Unchained gra przeszła solidny upgrade graficzny i nawet patrząc na to, że jakiś czas temu została wydana, to pozostaje atrakcyjna na tyle, na ile pozwala silnik, a mając jakiś punkt odniesienia, Wtrącę, że moim zdaniem ArcheAge Unchained wygląda lepiej niż Bless, a przynajmniej lepiej aranżuje otwarte przestrzenie. Jedyne, co moim zdaniem psuje wizerunek bardzo dobrej gry, jest pewna repetytywność, no i nuda obcująca w zadaniach, ale jeszcze parę lat temu ciężko było na to jakkolwiek narzekać. Zresztą, jakby spojrzeć na wspomnianą wcześniej sandboxowość, to zamiast gnać z levelem dzięki zadaniom, można sobie śmiało te czynności urozmaicić. No więc czemu M M O tak dobre nagle na Steamie z ocen pozytywnych zeszło do mieszanych? No i tutaj zaczynamy się pochylać nad mroczną specyfiką produkcji, której ciężko nie zauważyć. Przez ostatnie tygodnie na portalach branżowych przewinęło się co najmniej kilkanaście newsów o problemach. Bugi, exploity, banowanie graczy z topki, problemy z ArchePassem, który stał się punktem spornym, no i ta próba twórców, aby stale ugrać trochę dodatkowego grosza na buy to play. Do tego dochodzili gold sellerzy, no i serwery, które po prostu miały kłopoty. Chociaż jak pamięcią sięgnę, to wydaje mi się, że Trion też radził sobie raczej z podstawową wersją, jeżeli chodzi o serwery średnio. Gracze też chyba mają dosyć tych humorków ze strony wydawców. Patrząc na wyniki na Steam Charts, to nie umniejszając oczywiście wersji klientowej, stałe spadki. Mimo że przy starcie można było doszukiwać się informacji, jakoby na serwerach przesiadywało pięćdziesiąt tysięcy osób jednocześnie, co czyniło grę drugą co do popularności w październiku dwa tysiące dziewiętnastego, to teraz mam wrażenie, że te spadki jednak odbiły się stosunkowo mocno na populacji. Oczywiście są przechwałki gamingu, że mamy naprawdę świetne wyniki, że gra pociągnęła w górę bardzo mocno ogólne finansowanie firmy, ale no powiedzmy sobie szczerze, gra była buy to play, więc jakże mogłoby być inaczej, więc karuzela kręci się dalej. Oczywiście to nie jest tak, że krytykuję samą grę. ArcheAge był i jest bardzo dobrym M M O R P G-iem, aczkolwiek mam wrażenie, że trafił w nieodpowiednie ręce już od samego początku, od premiery kilka lat temu, no bo powiedzmy sobie szczerze, te ręce sobie nie radzą. Jak bowiem inaczej nazwać fakt tak nietrafionej implementacji zbagowanego ArchePassa, gdzie przepustka sezonowa okazała się kopalnią złota dla cwaniaków i zabójstwem jednej z nadrzędnych sandboxowych aktywności, czyli ekonomii. W zasadzie przestałem już śledzić loterię, jaka dzieje się właśnie z tą przepustką sezonową. Czy jest, czy nie ma, stale dostajemy komunikaty, że ma trafić na serwery testowe, później zostaje wycofana i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie z tym jest sporo zabawy. Zamiast tego jednak podjąłem w ogóle jeden i to dosyć zasadniczy wniosek. ArcheAge Unchained to dobry marketingowy zabieg, który pozwolił sprzedać grę na nowo, mimo że ma ona już kilka lat na karku. I nie byłoby z tym nic złego, gdyby nie fakt, że kupiliśmy grę, która po tylu latach od wydania, no jest nadal zbagowana. Poza tym pojawia się ciągła i usilna próba spieniężenia całości po raz trzeci, która jest połączona z brakiem wsparcia ze strony twórców. Jako gracza ogólnie zastanawia mnie w ogóle fakt, czy nie dało się gry zrobić raz a dobrze, zamiast wydawać ją drugi raz, kombinować, no i proszę bardzo, wciąż mamy niedoróbki. Pewna popularność nowej wersji świadczy poniekąd o tym, że o ile gra jest dobra, to zabijają ją mikropłatności, a gracze usilnie pragną sprawiedliwej zabawy. Będąc zatem obiektywnym, polecam oczywiście ArcheAge Unchained i to zdecydowanie bardziej niż podstawową wersję gry, no bo tutaj przede wszystkim zyskujecie takie poczucie, że jednak jest znacznie bardziej sprawiedliwie.
Owszem, nowa wersja gry jest pełna weteranów i próg wejściowy moim zdaniem jest wysoki, szczególnie jeżeli oczekujecie prowadzenia za rękę. Tutaj takowego nie ma. Nastawcie się zatem na sporo tutoriali i mocny aspekt społeczny, jeżeli interesują Was co bardziej efektywne aktywności, bo moim zdaniem jednak faktycznie ArcheAge Unchained jest tą grą, w której bez wspólnego grania, bez jakiejś gildii i tak dalej, no gra się dość ciężko, poza tym jest nudnawo, więc warto zaangażować się w jakąś ekipę i to z nią faktycznie poznawać cały świat. Jednocześnie z drugiej strony gryząc temat, sam nie wiem, czy już był, czy dopiero będzie ten idealny moment na zakup tejże gry. Tutaj tak naprawdę odpowiedź jest bardzo trudna, bo z jednej strony liczę na to, że gra w końcu wyjdzie na prostą, na taką prostą, na jaką chyba każdy by oczekiwał, a z drugiej obawiam się, że właśnie ten moment już odchodzi z każdym kolejnym błędem deweloperów, a tych popełniają oni sporo i chyba należy z tym jakoś żyć. Zabawa w ArcheAge jest niesamowita, to pewne. Tym razem jest ona znacznie bardziej sprawiedliwa, jak powiedziałem wcześniej, ale ogólnie ostatniego szlifu jak nie było, tak w moim odczuciu nie ma, chociaż i bez tego to prawdopodobnie najlepszy sandboxowy M M O R P G w rękach nie do końca odpowiedniego dewelopera. To wszystko ode mnie na dzisiaj, do usłyszenia, cześć!